Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Odmawiam.
Pierdol się.
Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku naszej przygody. Obecnie znajdujemy się w szpitalu. Mamy porozmawiać z Czarnobogiem. Nie zapisało mi kilka minut nagrania, robię wszystko od nowa. Powystrzelałem tutaj wszystkich ludzi tych grzechu i monolitu. Parę minut strzelaniny i teraz możemy porozmawiać tutaj z tym gościem. Kim ty kurwa jesteś? Jaki Czarnobóg? Ja biorę trójkę. Ale patrzcie, nie żeby coś mi się zdało, ale że twoja wesoła kompania <laughs> zaczęła strzelać jako pierwsza. Co on nam zrobił? Co to do kurwy jest? Mówi, że mamy żałosny hełm soniczny i nas nie ochroni. Nie pozwolę ci. W dupie mam ciebie i twoje zmiany. Czarnobogu. Właśnie miałem tak, to i zakończyło mi się ten. Wywaliło mi na pulpit. Ten cykl chciałem, żebym strzelił ci w plecy. Dobrze, że tego nie zrobiłeś, jak udało ci się przejść, ja prawie pękłem. Myślałem o broni, nazbierałem i oczywiście minus składałem element po elemencie, śrubka po śrubce. Nieważne, musimy iść. Ten typ powiedział, że chce powiększyć zonę, dlatego składa, że ci psycholesą w miejscu, które jeżeli oni dużą proszę, mamy przejebane. Ha! Tak, trzeba zasuwać. Po drodze musimy kasować wszystkie ich patrole. Nie chcę mieć na ogonie bandy uzbrojonych pod fanatyków w momencie, kiedy Czarnobóg będzie próbował przepalić mistyki. Dobra. Muszę iść w stronę elektrowni.
Czarnobylska elektrownia jądrowa, południowa blokada monolitu. Dobra, musimy tam iść. Najlepiej jest się teleportować tutaj i dookoła biegać i ich wystrzelać. Robimy szybko podróż do elektrowni. Dobra, o kurde, już są tutaj. Walimy.
Враг ранен.
Dobra, dwóch.
Ты не коснешься монолита.
Cholera, ale ich tu jest. Jakby się odrodzili od nowa, tych co zabiłem. Matko. Dobra, zabiłem pięciu. Najgorsze, że ten nie może zginąć, to jest najgorsze w tym wszystkim. Tego karabinu tego na pewno nie chcę. Chcę pieniądze, bo straciłem ich trochę. Wezmę sobie ciężarówkę.
Получай! Получай, стрелок! О!
Dobra, zabił go. Ja zbieram na szybko monolitu, bo będę chciał. Do elektrowni nie idziemy.
Ты не скроешься от монолита.
O kurwa, oni żyją od nowa. Ja pierdzielę.
Наш брат покинул нас. Я ранен.
Ja pierdzielę, ale ich tutaj jest. Oni ożyli wszyscy od nowa. No nic. Jest dobrze, bo do elektrowni z powrotem nie idę jeszcze nie w tym odcinku.
Zobaczymy, czy dobrze w ogóle idę. Nie pamiętam, czy w tą stronę, czy w tą. Pójdę w tą stronę teraz. Do północnych pokoleń monolitu. Po prostu ich wybiję. Bo wiem, że będę musiał dostać się znowu do elektrowni. Kurde, Chimera jest groźnym mutantem. Dobra, i poltergeisty tutaj są. Tryb pasywny i chodź tutaj. Nie walcz z tymi mutantami. O, jest. Dobra, zabiłem go. Obejrzyjmy sobie naszą elektrownię czarnobylską z bliska. Tam jest reaktor. I tutaj też reaktor. No, tutaj jest znaczek, żeby ich wykosić. Oni są chyba snajperami, jeśli mnie pamięć nie myli. O, jest jeden, proszę bardzo. Dostał w głowę. Dobra, tryb agresywny. Tutaj dużo ich nie jest, ale jednak są, dobra. Muszę wszystkie dookoła teraz ich wymordować. No i zrobimy to. Oni myślą, że są nietykalni. Tak patrzę, czy nikt tam nie snajpi na dachu. Ale widzę, że nie.
Dobra, tak nie przejdę. No powiem wam, że fajnie się tu łazi po tej terenie elektrowni. Fajnie to zrobili. Zmodyfikowali. Oczywiście nasz bohater musiał się zmęczyć, no. O, widzę tam, albo mi się wydawało. To jest ten deszcz, co pada. Dobra, wytrzemy sobie naszą maskę. Jakby ktoś nie wiedział, to literą T się wyciera maskę gazową. Tam na wprost będą za ścianą. O, jest jeden. Headshot. Headshot. Aj, nie trafiłem go. Schować, żeby jak najmniej mi robił. Dobra, dostał. Jeszcze jeden. Jeszcze gdzieś musi gdzieś być któryś. Dobra, udało się. Hurra. Kurwa. Która kurwa zajebała mi wszystko ze schowka? Tego w gliczy wiem, że to czytać nie czuję, jesteś skończony. <laughs> Dobrze, że to nie byłem ja. Dobra, teraz musimy udać się do złowieszczego miejsca znanego jak generatory. Podejdziemy tam i zaczniemy grę w nowym miejscu.
Nowy odcinek w Silencie. Zaczniemy w nowym miejscu. O, zmienił broń. No to jest fajne, że właśnie wprowadzili, że można przetrzeć maskę gazową. Szkoda, że nie ma animacji, żeby widać, że to robi. Dobrze widzowie, widzimy się w następnym odcinku na następnej lokacji. Trzymajcie się. Cześć.